Cześć, witajcie w SaletaFightVlog. Już w najbliższą sobotę prawdziwy bokserski rarytas. Walka o tytuł mistrza świata w kategorii półciężkiej organizacji W B O pomiędzy broniącym tytułu Rosjaninem Sergiejem Kowaliowem i challengerem Canelo Alvarezem. Walka bardzo ważna dla obu pięściarzy. Alvarez jest super gwiazdą. W tej chwili jest pięściarzem, który zarabia największe pieniądze w boksie. Jest bohaterem Meksyku i też meksykańskiej mniejszości w Stanach, więc jego walki w systemie pay-per-view naprawdę sprzedają się rewelacyjnie. Dla niego będzie to szansa, żeby zdobyć czwarty tytuł Mistrza Świata w czwartej kategorii wagowej. Jest to prawdziwe wyzwanie, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że Alvarez rozpoczynał karierę bokserską w kategorii półśredniej, a tytuły zdobywał w super półśredniej, w średniej i w super średniej. Także przeskok do kategorii półciężkiej to naprawdę duża sprawa. Będzie mu brakowało wzrostu. Zobaczymy, czy nie będzie brakowało siły. Też są głosy o tym, że w tej kategorii półciężkiej Alvarez, dla Alvareza nie jest to w ogóle waga naturalna. Na treningach jest wolny, a myślę, że tutaj szybkość będzie decydującym czynnikiem, który przesądzi o wygranej jednej lub drugiej strony. Kowaliow wprawdzie najlepsze lata ma za sobą, ale jest to pięściarz, który ciągle potrafi boksować, bardzo dobrze się rusza i ma czym uderzyć. On potrzebuje tej walki z Alvarezem z kilku względów. Oczywiście po pierwsze pieniądze, bo walka z supergwiazdą gwarantuje rewelacyjną wypłatę, ale po drugie potrzebuje wielkiego nazwiska na swoim rekordzie po to, żeby wejść do historii boksu. Takiego nazwiska nie ma. Przegrał dwukrotnie z Andre Wardem i myślę, że od tego czasu zaczął trochę boksować gorzej. Chyba brakuje motywacji, są też plotki o tym, że nadużywa alkoholu. Od czasu do czasu słyszymy o różnych aferach związanych z kobietami. Zobaczymy, jak pokaże się w tą sobotę. Kluczem do zwycięstwa dla Kowaliowa na pewno będzie poruszanie się i lewy prosty. Nie może pozwolić, aby Alvarez wdarł się do półdystansu, obrabiał mu doły, czyli bił, zadawał sporo ciosów na korpus. Panuje opinia, że Kowaliow tych ciosów nie lubi, ale prawda jest taka, że nikt ich nie lubi i zabierają one dużo siły, a taki trochę meksykański styl boksu, a kondycja w tej walce też będzie miała ogromne znaczenie. Alvarez jest faworytem bukmacherów, ale ja osobiście uważam, że jest to walka Pół na pół, dlatego że zobaczymy kto, jeśli Kowaliow będzie się rzeczywiście dobrze ruszał, boksował ciosami prostymi, to myślę, że ma bardzo duże szanse, żeby tą walkę wygrać. Jeśli Canelo uda się wejść do półdystansu, gdzie naprawdę potrafi pracować, ma czym uderzyć, ma też dobrą obronę, to zamęczy Kowaliowa i wygra przed czasem.